Damn. Holy hell, kid. Look, it's easy to forget that you're just a kid.
Co to było?
On.
Ja pierdolę.
Ja do niego chyba zaraz będę bombił.
Gdzie on kurwa jest w ogóle?
Blisko jest. No, uciekam!
Ale chłop gdzie jest, a nie ty.
Nie wiem, do kogo on strzela. Tam gdzieś na górce.
Ale gdzieś w chuj blisko był, ja go ze strzelby mogę jebnąć w sumie.
Kuźwa, nade mną, pa. Weź go ktoś. Kuźwa, gdzie on polazł? Ty, bo mi monitor, kuźwa. 5 FPS.
Co?
O, teraz mnie nie zobaczy. Pa, ninja.
Wy patrzycie, panowie, tą górkę?
No ja patrzę, patrzę, no.
Dobra, dobra.
Tam chyba gdzieś był.
Ale to on strzelił, czy to ty strzeliłeś?
On. Ja mam Winchestera, ale nadal tyle samo ammo. 3.
I nie trolujesz nas tutaj.
Nie wiem.
Co?
Co? Co?
Po itemy.
Nie no. Szoty to będą takie fajne leciały, że...
Nie wiem. No.
Zero typa tutaj, kuźwa. Aha, passcode. Świetnie.
<laughs> Dobra.
Przecież to zalokowany, kto tu przejął, kurwa?
Dawaj, rób to mięsko, zasilimy się trochę.
I tu i tak nic nie ma.
Dobra. To wracam, kurwa.
Chce ktoś wapno?
Ty na tym zamku byłeś tam, Kładzior, czy nie?
Obok, bardzo blisko. Lazłem stamtąd i tam typo. Dwóch typa, ale jeden, nie wiem, jeden.
To kurwa kto ci strzelił, bo nie wiem.
Ładnie, zobaczył. No jeden zobaczył, dwóch typa tam było, no. O, freeluty.
Jeden, dwóch, nie, nie wiem.
Ty, poczekaj, bo tu więcej freeluty. A nie, to gałęzi.
Czekaj, kurwa. Jezus Maria.
Gówno miał.
Nie wiem, patyki to sami musicie naostrzyć.
No topeczka, ładniejsza.
Ale słaba firma, kurwa. Ze swoimi sztućcami trzeba przyjść do restauracji.
<laughs>
Ja pierdolę.
Oczywiście, że tak.
Czekaj, co zbierać gdzie iść, co lutować, bo ja nie wiem, co robić.
Dobra, więc mojego patyczka nie ruszać.
Bo ja chcę coś robić.
Kładzior, ty masz jakąś broń, czy nie?
Winchestera takiego, o. Kuźwa, wyrzuciłem chyba.
Ti, to mój patik.
Masz CZ.
A, bo tu mam, czekaj, nie, mam. Tylko sobie odbindowałem. O chuj, taka.
Patyki tutaj macie.
Nie, ja tu lagi mam.
Za mną.
Dobra, ja już mam naoszczony, czekam na kiełbasę, dawaj tą kiełbasę.
Właśnie, żarełko daj.
Kurwa, czekaj. Bo szmaty potrzebuję, znaczy ten, kurwa, tego.
Czekaj.
Góry.
Kory, no. I już rozpalam zaraz.
Gdzie mówicie, że są patyczki?
Już ci pokazuję, gdzie są patyczki. Patyczki są tutaj. Tutaj o przy mnie. Dwa patyczki. Kurwa, jak biegną te patyki.
Czemu ja żygam oczy to?
<laughs> Co ty
Ja
Kto mi
robisz?
pierdolę.
wpakował human meata? A nie, bo ja wirusa mam. To czekaj.
Human mita, kurwa.
Human meata.
Human meat, kurwa. Kosmici jebani. Dawno.
To widzę, że jest przygotowany jest <laughs> patyczek z mięsem.
Oczywiście, że to kurwa przygotowanie. Przygotowanie jest najważniejsze teraz.
Da się worek na łeb komuś założyć.
Jeszcze po mięso idę, kurwa. Czy po ten. Nóż mam zrujnowany.
Ty, a ja nie wiem, czy ty podpalisz to.
Podpalę, mam zapałki. Znaczy jak nie, to przejdziemy pod drzewo, bo i tak tego dymu nie będzie.
Ła.
O, dobra.
O. Muszę trochę kory, no bo ja siekiery nie mam.
A ja sobie idę gilę robić. Tako.
Kurwa, idziesz. Do domu chyba, zaraz. <laughs>
Co to było?
I idę po mięso.
Winchester mi się nie zmieści. Macie lodówkę marki Bosch.
Na chuj mi nam ta lodówka.
Nie wiem, chcieliście, to wziąłem. Leży.
Kurwa, gdzie ty tą lodówkę w ogóle trzymasz?
No tu w kartonie.
Dobra. To jest.
Leży tego.
Dobra, idę tam już do was. Dym, czekaj, zobaczę, czy dym widać.
Kuźwa kicha.
Nie, dymu nie widać, dobrze to zrobiłem.
Chyba gorączka mi się zaczyna tak trochę rozwijać chyba.
Kurwa, tobie ADHD się chyba rozwija. Młody.
Może.
<laughs> O czym zgadasz?
No ten. HP mi spada w dół.
Nie, dymu nie widać, dobrze, kurwa, to ukryłem. Udało mi się.
Rzuciłeś to mięso?
A.
U.
Znaczy, ja nie widziałem mięsa. A, czekaj, już ci rzucam.
<laughs>
Czekaj, pyk, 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 pyk. To jest dla was wszystko.
No, spasiba.
Все w porządku.
Macie zarazę was.
Chilling with boys.
Odejdź, nie zarażaj nas!
Ej, uciekaj, bo my też będziemy chorzy. Dymaj stąd.
Czy to źle?
Pierdolę, ja mam kurwa lifehacka na to. Czekaj, wypierdolę to.
Nie no, chłopie, nie. Ja ten, ja już zdrowy jestem.
Ja multivitaminki biorę, to mnie kurwa nie zarazi.
Jest dobrze.
<laughs>
Kurwa, ja też mam.
Ja nie mam.
Zapomniałem.
Daj mi też.
Czekaj, to ja Lunka kurwa nakarmię.
Nakarm mnie tu.
Wpakuj do mnie, wpakuj do mnie. Też bym chciał.
Ty to se tam poszukaj.
Ja mam dla ciebie tabletki 9 mm.
O.
Nie, nie.
Nie no to dobre, kurwa, właśnie to od razu kuruje.
Papy no.
To jest najlepsze, to jak tetra jest.
Ja to nie lubię.
Ołów najszybciej leczy.
Ło. Kuźwa.
Ale masz zajebiste chodaki, Lunek.
Też mi się okazało. Dobra, trzymajcie tego, to gówno, bo ja tego chyba nie potrzebuję. Ło. Nie wiem, po co ja to w ogóle brałem.
Dawaj wylecz tego kładziora.
Ja tam zdrowy jestem. Chyba.
Chuja niezdrowe, ADHD masz.
Może.
Komu burczy w brzuchu?
Mi?
<laughs> Ja pierdolę z kija nie zrobi i nie zje w ogóle.
Nie no to... Bo ja chłopie 300 sekund. Bo mam kijek.
No to sobie teraz go naostrz.
Ostrzymy. Wiem, ciaku, ciak.
Ale możecie w sumie już lecieć tam i zacząć budować, nie? Czy czegoś nie mamy?
Tak ogólnie to ja po 16 bym, albo po 15 mógł często grać. W tym miesiącu akurat.
Bodek, ja nawet chyba mam lepszą miejscówę.
O.
Weźcie, a, streama to się dawać.
A gdzie?
Weźcie, zrób kanał ze streamem, żeby dało się tego streama dawać.
No to wejdź sobie na mojego live'a, to zobaczysz.
A ja właśnie nie widzę. Się ten.
No to zobacz sobie mnie na live'a.
Fendi.pl.
W sumie tak.
Ciekawe.
Jest to.
To jest PlayStation Live.
Tylko by się jeszcze wytrych przydał w sumie. Nie wiem, czy ja mam wytrych.
Ciekawe.
O kurwa.
Wyszło.
O kurwa, a co się dzieje? Ja pierdolę, nie, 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 nie.
Siadaj.
Jadymy na kurwy.
Chuj, ja mam jaja, ja z przodu jadę, kurwa, pierdolę.
Widzę, że kamizelkę kurwa i Michał nosi. Dumnie. Przyniosłem je kurwa z polany, a...
A warto dodać, że ja jeździć nie umiem.
Kurwa!
Debil. No debil kurwa.
A ciekawe, czy to jak przy dużej prędkości przypierdolimy to coś, to czy zgon jebniemy, czy ten.
Głowa do dołu, pamiętajcie, jak napierdalają, to głowa do dołu tutaj.
Dawaj, kurwa, dawaj, dawaj na ręcznym, kurwa, poleć trochę.
<laughs> Nie, Olgą nie, broń Boże, kurwa, Olgą.
Czekaj, poczekaj, bo zaraz będzie łuk. <laughs> Tokio Drifta zrobię.
Broń Boże, kurwa, Olgą. Gunterem można, ale nie Olgą, kurwa.
<laughs> Firmowy samochód.
Firmowe paliwo.
Firmowe paliwo, kurwa.
Pierdolę, ja głowę kulę, ja pierdolę, ja głowę kulę.
O człowieku, teraz imagine, jakbyśmy w coś wyjebali, nie?
Ja bym ci zakurwił, kurwa, na spawnie. Zmakarował łeb.
O kurwa, <laughs> łuk.
A mój kurwa! Ja pierdolę!
Kurwa.
Żyjemy! <laughs>
Słabo jest akurat ta baza będzie. Bo jesteśmy dosyć na środku pola i z każdego krzaka można ściągnąć. No z drugiej strony tyle dobrze, że nie będziemy musieli się główkować, gdzie są.
Leży. Obok ciebie byłem. Czyli on wie, że jesteś obok pewnie. Uważaj tam. To chyba nie jest mój dzień, kurwa.
Widzę typów. Ja pierdzielę, trzech typa jest. Nawet nie mam tyle amunicji. Znaczy no mam, ale nie trafię tego. Ja pierdzielę. Trzech czy dwóch? Trzech. Cholera jasna. Nie, czekajcie. Raz, dwa, trzy. Nie, to zombiaki goni. Myśmy tamtego ubili, bo tamten jeden to na pewno ma... Tamten ma broń. Dwóch leży. Jeszcze jeden jest.
Podróżowałem bez mojego ojca. Został zamordowany. Nie wiedziałem, gdzie się teraz udać. Świat się skończył, a ja próbowałem dalej jakoś przetrwać w tym okrutnym świecie. I gdy już miałem się poddać, nagle zobaczyłem wioskę. Były tam dzieci bawiące się, próbujące żyć jak w normalnym świecie, ich świecie. Oczywiście mogło się okazać, że tutejsi ludzie okażą się wrogo nastawieni, ale co mogłem zrobić? Konałem z głodu i pragnienia.